Dobra, jest to. A gdzie masz pistolet kupiony?
O, o.
Ja pierdolę, jak ja kocham Skibidi Toilet.
Musimy się <laughs> Ja pierdolę.
Pamiętajcie panowie, nie musimy się bić, to jest tylko propaganda.
Nie będę cię kurwa kochał.
O!
Zabiłem.
Damian?
No.
Spójrz mi w oczy.
Co my tu mamy tym razem? A.
Oj, zaraz, nie wiem, czy ja pierdnę, czy się zesram, poczekaj. O! Kurwa, Hogwart!
I wezmę sobie jedną rzecz i się wyciszę z powrotem. I znaczy wyjdę na chwilkę, to miałem na myśli.
Masz piękną łysinę, panie kolego.
Posłuchaj mnie, młodociana, kurwa! O nie.
O nie!
On się, on się oddala ciągle! Zakonnica. Wiesz, co to oznacza?
Że Janek.
To jest zakonnica? Nie. To spierdalać. Dawaj krzyk FNAFa.
Czekaj, czekaj na mnie! Nie, musimy się... O.
Bardzo pięknie. Brawo pedale, brawo pedale.
Na górę.
<laughs> Ten wzrok. Damian. Pogodzę się z tym, co ma nadejść. Ej, muszę czekaj, teraz ten dźwięk w sumie. No, to na chwilę broń odstawię w bezpieczne miejsca, gdzie nikogo nie skrzywdzi. O Boże! Nie, nie, nie! Ona się sama odpaliła. Ej, chłopaki, przepraszam was.
On tu idzie!
Wiecie co, chłopaki, zrobiłem coś, przepraszam za to.
Zobaczcie, to jest mój nowy przyjaciel! Tung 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 sahur! Tung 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 sahur! Napiszcie w komentarzu, czy mój kolega jest ładny? To jest taki mój dziubdziusiek.
Yy...
Słabego kolegę.
O. On chyba nas zauważył.
Widzicie, co mam w ręku?
O, widzę, co masz w ręku.
Coś muszę to móc co zrobić, chwila.
<laughs> Jak to creepy wyglądało. Ja.
Co to?
Ale ty jest, ale ty jednak jesteś skibidi.
To, to było twoimi ustami, czy ty pierdnąłeś?
Ale przepraszam!
Nie!
To, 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 to się...
<laughs>
Ujebane.
Chlebek. More like babo chlebek. Mocne gówno.
Weź to też weź.
What the fuck? W górę, w górę to.
Nie mogę się obracać.
To weź się zmniejsz, cię zaniosę.
<laughs> Boję się.
Czy jak wiesz?
O kurwa!
A Maciek żyje?
Nie wiem.
Chyba nie.
Chyba nie.
Babo.
Zostaw Damiana! Puszczaj go! Zostaw go! Zostaw go, chodź tu na mnie. Kutasie.
E, ej, bo Janka tu nie ma, co? Damian! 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 Damian!
To nie działa. O, działa. Skibidi. Na chuju.
Hej mały, wyglądasz, wyglądasz jakbyś znał smak wszystkich kredek Bambino. Damian, spójrz na mnie. Matka cię nie kocha, a ojciec tylko w nocy. Jesteś może płomieniem, bo chcę wylizać ci odbyt.
Co?
To jest to jebane!
Ej. A ja a wiesz co ci powiem?
To jest tak... Jak to leciało? A. Hej mała.
Oj, mama sita now you ringing a bell. Bachur nie dycha.
Kopytko. Uważaj, zginiesz, zginiesz! Ja pierdolę. Czy nie, jak to było? Ha!
Widzę, widzę, a! Puszczę to na chwilę.
Ja pierdolę. Straciliśmy tyle pieniędzy.
Zostaw mnie.
On nam zniszczył wszystkie itemy.
Mhm.
My style is ridiculous.
Tak.
Piekarnia habadzi badło. O kurwa, jak tanio.
Debil!
To nie zabija chyba. Jest okropna, kurwa.
Jest świetny.
Nienawidzę tego stwora.
O kurwa.
Ta gra jest genialna.
Nie. Oko. O.
O!
Oko!
Nie no, chyba nic, bo tutaj nic nie ma. Ej, co się ze mną dzieje?
O!
Co się ze mną dzieje? Pomocy.
Ej, dobra, połączę tych dwóch.
Tak, nie, nie.
Ja pierdolę.
Dokładnie tak.